Cześć, witam Was bardzo wszystkich serdecznie, z tej strony Nevcio i dzisiaj Was zapraszam na kolejny odcinek z serii prezentacji, pseudoprezentacji, pseudo-unboxingów produktu, który sobie znów zakupiłem. Jak już widzicie na swoim ekranie, już wiecie, co to będzie. To będzie latareczka z firmy Olight Warrior X Pro. Na poprzednim odcinku albo w poprzednich odcinkach omawiałem latareczki z tych firm już. Także tu mam na przykład Olight Seeker 2 Pro i pierwszą latareczkę z serii Olight, którą omawiałem na kanale, to był również Olight Warrior X, ale w wersji zwykłej. W wersji zwykłej i sprzed no, już kilku lat, dwóch, prawie trzech. Także tu mamy świeżynkę z tegoroczną wersję i w wersji Pro. Czym się różnią, jak wygląda w środku, zaraz sobie to wszystko pootwieramy, zobaczymy. Z takich grubych, znaczy grubych, z takich już oczywistych różnic między tą wersją tegoroczną i z dopiskiem Pro jest to, że na poprzednich Warriorach X moc lumenów była 2000, tu mam 2100 i zasięg na poprzedniej był 560, tutaj jest 560 albo 520, nie, 560, a tutaj mamy niby 500 metrów zasięgu. Także w sumie na jedno wychodzi chyba. Myślę, że przy 2000 dodatkowa setka nie jest jakimś dużym wyznacznikiem, ale jest ta jakby dodatkowa niby moc natężenia światła, ale na krótszy dystans. No myślę, że to nie ma jakiejś większej różnicy, więc tym myślę, że nie należy się jakoś przejmować, ale cóż, no mamy taką wersję z dopiskiem Pro. Zobaczmy więc, co jest w środku. Przystępujemy do otwarcia. Także <coughs> sorka. Także ogólnie pudełko się praktycznie nie różni, jeżeli chodzi o poprzednią wersję. Jest praktycznie identycznie tak samo zapakowane. W tamtych odcinkach chwaliłem za to firmę Olight, że naprawdę ich sprzęt może być naprawdę fajnym prezentem. Jest już fajnie spakowany. Tu nawet nie trzeba nic specjalnie pakować. Tu już jest wszystko ładnie zapakowane. Ściągnęliśmy folijkę. To jak widzicie, to wszystko jest ładnie wytłoczone. Ładny, delikatny materiałek. Tutaj o, widzicie, ładnie się mieni. Może tak się prezentuje pudełeczko. Tak samo jak w poprzednich. Otwieramy. Tu jest magnesik, dwa magnesiki właściwie. Tutaj mamy <clears throat> podziękowania, że jesteśmy częścią rodziny. Your support is why we do this. No.
Enjoy Olight Team. Także tutaj sobie wychodzi, no tak jak w poprzednich wersjach, bardzo ładnie spakowane. Tutaj sobie podnosimy jedną część. Tutaj mamy jakąś tam instrukcję. Tutaj mamy latareczkę. Ok, już widzę, że jest różnica między poprzednią latarką, bo tutaj mam stary pokrowiec, zaraz sobie to porównamy. Tu mam jedno pudełko, drugie pudełko. No, come on. Tu mamy manual. Tu jeszcze napis drugi. Thank you, thank you. Bardzo ładnie, szacuneczek dla klienta. To mi się bardzo podoba. Wiele firm o takim czymś zapomina. To jest szczegół, to niewiele kosztuje, a daje takie poczucie, że firma no, ma, że tak powiem, swojego klienta. No, klient ma zawsze rację, tak i w ogóle. Wiecie, o co chodzi. Także dobrze. Tutaj otwieramy pierwsze pudełeczko. Co tu mamy? Co my tu mamy? Co my tu mamy? Tu mamy... Kurde, nie wiem, co to jest. O. O. Tu mamy uszczelkę chyba. Znaczy uszczelkę, no taki jakby dodatkowy grip pod mokrą pogodę, że tak to ujmę. Sorry za światło, ale innego nie mam w dzisiejszej zimowej pogodzie, jak i w całej Polsce podejrzewam, ale mam nadzieję, że widać to. To jest taka guma, taki kauczuk, nie wiem, taką gumą fajne, fajnej jakości, dobrej jakości po prostu, żeby dobrze w ręce po prostu latarka siedziała, w razie właśnie jak typowo się zmoczymy, tak? Także tu mam taki dodatkowy grip. Tu nie wiem, co to jest. To jest co? Aha. No i w poprzedniej wersji tej latarki zwykłej, bez dopisku Pro, no czegoś takiego nie mieliśmy. Jakościowo no jest ok, no nie ma się co przyczepić. Nie wiem, czy można by jakościowo tutaj to lepiej przeprowadzić. Oj. Trochę ciężko chodzi, ale wiadomo, że jest jeszcze nie wrzucone. No ogólnie chodzi o to, żebyśmy my mogli sobie tą latareczkę na nadgarstek założyć, żeby nam się nie wypadła, żebyśmy jej nie zgubili. Tak. I tyle. Jakościowo, no, tak jak wszystkie tego typu produkty, myślę. Jakiś tani plastik pękający to nie jest, ale też to nie jest wiadomo jakaś stal, metal, aluminium.
Także po prostu, no jakbyście sobie chcieli kupić, nie wiem, kurtkę zimową i tam byście mieli, nie wiem, jakiś zamek czy jakiś ściągacz, no to podejrzewam, że to jest ten sam jakościowo plastik, tak? Tu oczywiście to nie jest na jakaś gumka, ale w dotyku jest bardzo miłe. Także jakieś obtarcia tu z tego powodu raczej wątpię. Bardzo miłe w dotyku. Także tyle. Lecimy drugie pudełeczko. Zobaczmy, co tu mamy. Kabelek prawdopodobnie. O, ale wyszło. Tu już nic nie ma. Oczywiście kabelek. I tu oczywiście w kabelku jest różnica. Tu mamy mój poprzedni kabelek. Tu mamy MTC1AL, MTC1AL, 15A2A. No podejrzewam, że tu chodzi o jakieś natężenia prądu, że szybciej albo wolniej się ładuje. Plus jeszcze taka wizualizacja w kolorze jest ciut, ciut, ciut inna, jak widzicie. Tutaj oczywiście tu na dole, tu to takie przezroczyste i tu też oczywiście to się świeci na czerwono, zielono, na czerwono z chwilą, kiedy się ładuje, na zielono z chwilą, kiedy jest w pełni naładowana latareczka, czy tam prawie do 100%. Także polecam, że tak powiem, odpiąć latarkę i podpiąć jeszcze raz na chwilę, żeby doładowało do pełnych 100, bo tam zawsze się tam 98, 99 i się zaświeca na zielono. No ale ogólnie praktycznie 1 do 1 tu się nic nie zmieniło, poza ewentualnie właśnie, że szybciej ewentualnie ładuje te nasze latareczki, ten nasz akumulatorek w środku. Także kabel tak się prezentuje. On jest dosyć długi, zresztą w sumie, no nie, w sumie jest no, krótszy jest, o, proszę bardzo, jest krótszy ten kabelek z tego Pro, bo zobaczcie tutaj, bo to ten bodajże kabelek, zobaczcie, to się ciągnie, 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 ciągnie. Tu jest i to jest bodajże z Seekera dwójki, bardzo długi kabelek. A tu jest właśnie do tego ten czerwony. I zobaczcie, ciągnie, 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 ciągnie i już jest koniec, tak? Także, no także, no tak to wygląda. Długościowo nie powala, no ale cóż, jak znaczy inaczej, no ja polecam ogólnie do domu nie mieć jednej latarki tego typu, tylko tak właśnie przynajmniej dwie, bo jedna zawsze po pierwsze może się zepsuć, albo nie wiem, być rozładowana, więc zawsze macie drugą w pogotowiu. Ewentualnie akumulator możecie zamienić, jeżeli tu chcecie mieć, nie wiem. Ta latareczka przykładowo jest według mnie bardziej na bliskie dystanse, bardzo mocno świeci, bo tu bodajże jest chyba 3500, 3200, jakoś tak.
Lumenów, to sobie sprawdzicie, Seeker 2. Ale ona jest bardzo na blisko, ona ma tutaj 3 diody i ona jest na blisko bardzo mocno świeci. No a ta latareczka nasza, ona ma oczywiście mniej więcej podobną jasność dawać, ale na dłuższy metraż, tak? Coś w stylu ala, tak jak te lampy takie laserowe przed dyskotekami kiedyś się ustawiało i one waliły takim snopem światła, no to właśnie to jest tego typu latarka. Moi drodzy, zobaczcie, ten pokrowiec nie jest z tej latarki, nie, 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 to jest z poprzedniego Warriora X. Jest różnica, o, przesunę wam to trochę, jest różnica diametralna. I nie wiem, czym to jest spowodowane. Raczej wielkością nie. Zaraz sobie przełożymy tą do tego, zobaczymy, czy pasuje. Ale jest postęp według mnie. To mnie właśnie tu zdenerwowało. To. Zmienili to bardzo ładnie, bardzo mi się to podoba. O, jeszcze jest rzepik, bardzo ładnie. Tu możemy sobie, czekajcie, żeby wam to pod światło dobrze. Tu możemy oczywiście szlufkę paska przeciągnąć. Tak. A jeżeli tu nam, nie wiem, się nie zmieści, czy coś potrzebujemy, to mamy, nie dość, że mamy jeszcze rzepka, tutaj takiego ładnego, mamy dobrej jakości kapsel, plus jeszcze tu mamy taki plastik też oczywiście nie jest jakiejś najsłabszej jakości, ale też nie jest jakiejś topowej, <laughs> podejrzewam. Mogliby to na przykład zrobić metalowe według mnie, tak, ale dobra. Oczywiście taki haczyk mamy plastikowy, także bardzo fajnie. Tu oczywiście dziurka, tu dziurka. Nie. Uuu, o, poszło do przodu i zobaczcie, to jest na magnes. Tu nie ma rzepa. Tu jest magnesik. Widać go, widać go. To jest magnesik. Bardzo mocny, znaczy bardzo mocny, mocny, wystarczający. A w starym był tylko rzepik. No widzicie, widzicie jaka różnica? Jest różnica, moi drodzy. Tu oczywiście ładne wytłoczenie Olight. Tu w poprzedniej też było. Tu trochę lepszej jakości, tu trochę słabszej. No ale w końcu dopisek Pro, no to myślę, że można się było tego spodziewać. Wyciągamy. I tak się prezentuje nasz bohater dzisiejszego odcinka. Oj, przepraszam Was, zapomniałem, że z lewej strony jest ten z kamerki obiektyw. Także tak się prezentuje Warrior X, nasz bohater. Także tak to wygląda. Oczywiście jedna dioda. Także tak to Wam, moi drodzy, pokazuję. Poglądowo wszystko ładnie. I teraz ten grip tutaj, tu, wymienia się właśnie zamiast tu tego. To jest metalowe. Tu możecie wstawić właśnie ten grip taki, żeby mieć pewniejszą, że tak to powiem, pewny chwyt, pewniejszy chwyt, tak? Jak go chwytacie, tak? To tu ten palec i ten zazwyczaj macie u góry, przynajmniej większość tak ma. W tym momencie ten grip wchodzi tu i macie tak jakby, no, że wam się nie wyślizgnie, po prostu bardziej stabilniejszy grip. Jeżeli właśnie nie chcecie mieć tego, I tutaj oczywiście bardzo mocne. Oni to mają za mocne według mnie. Trochę. Nie aluminiowe, tylko takie już bardziej stalowe, metalowe. Bardzo mocny ten klips. Także tu raczej nic Wam się z tym nie stanie. Nie urwie się, albo będzie naprawdę na długo, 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 długo. No i tyle. Tu bardzo duży radiator do odprowadzania ciepła. Dlatego tą latareczkę polecam bardziej na zimę, bo się bardzo szybko przegrzewa, no ale też dużo więcej lumenów jest, to oczywiste. Ale jeszcze chcecie w lato, wiosnę sobie poświecić czy coś, to ewentualnie bardziej polecam tą, gdyż po pierwsze ma mniejszą moc lumenów, przez co się wiadomo mniej będzie nagrzewać i ma bardzo duży tutaj radiator do odprowadzania ciepła. Także na cieplejsze dni właśnie polecam tą latareczkę. Też z tego względu zakupiłem właśnie tą, żeby tą mieć właśnie jesień, zima. Plus jest troszkę mniejsza, kompaktowa, w zależności od sytuacji. Zresztą porównajmy sobie. Tu mamy Olight Seeker 2. Jest krótsza. Mam równo, proszę bardzo. Tutaj jest krótsza. Że jest bardziej kompaktowa. Plus ta tutaj, ona ma tutaj bardzo taki ładny, delikatny, wygodny, taki gumowy grip pod rękę właśnie. A tu jest czysta taka stal, aluminium lotnicze, tak jak oni to piszą. I tu możecie sobie pod broń podpiąć, tak? Pod karabin, no pod pistolet, na upartego pewnie niektóre modele by gdzieś tam się to zmieściło, ale ogólnie pod karabin, Narisa, no z tym się tu nic nie stanie. W przeciwieństwie na przykład jakbyście właśnie chcieli sobie podpiąć ten. Także tu pod karabin, pod jakąś snajperkę jak najbardziej tą latareczkę polecam. Także co, różnica jeszcze z poprzednią wersją jest ta, że tutaj są takie, o przepraszam, że są tu takie trzy ząbeczki. W poprzedniej wersji nie pamiętam, żeby one były. Tutaj są, tu oczywiście bardzo ładnie pasuje na magnesik. On oczywiście nie utrzyma ciężaru latarki, ale jest tego typu rozwiązanie do ładowania tej ładowareczki. Znaczy ładowareczki, do ładowania akumulatora w środku tej latareczki. O, tak chciałem powiedzieć. Także dobra, sprawdźmy, czy działa, czy ona jest naładowana. Tu z góry ją oczywiście odkręcamy. Tu trzeba zabrać taką blokadę. Tu oczywiście Olight 500 mAh, 5000, przepraszam, no bardzo dużo. Zaraz zobaczymy w tamtej ile jest. 3,6 W, Olight, warningsy. Oj, znowu za daleko w tą stronę. Także tak to wygląda. W środku oczywiście nic ciekawego. Tutaj tak. Zakręcamy. Tu oczywiście trochę smarowanka było. Ok, uwaga. Oj. Nie wiem, czy będziecie słyszeć ten klik.
To oczywiście można zmieniać natężenie światła. Nie wiem, czy jest tu stroboskop, znowu nie doczytałem. Tak jak z poprzednim Warriorem X. Bo tu na przykład robicie trzy szybkie i macie stroboskop. Raz. To jest taki jakby lżejszy. Oczywiście tu wszystko możecie programować tymi przyciskami, to na poprzednim odcinku było pokazane. I dwa szybkie, o, ale razie. No to to jest ten super, tam 3500 lumenów, tak? No, ale tutaj nie wiem, czy jest stroboskop, ale na pewno ma ta latarka wbudowane wibracje, tak jak ta. I podejrzewam, że będzie Was informować za pomocą tych wibracji o stanie baterii albo o tym, że się przegrzewa, więc automatycznie jak będziecie mieć w trybie turbo, tak jakby, to ona po czasie tak jakby Wam zawibruje i przełączy się na słabszy tryb. Zaraz zresztą poczytamy w manualu. No ale ogólnie no tak się latarka prezentuje. Tu no, nie ma co więcej po prostu, myślę, pokazywać. Na poprzednim filmiku Warriora X zwykłego one się praktycznie tutaj według mnie nie różnią. Mniej więcej ta sama zbroja. A, miałem sprawdzić, czy tutaj ten amper, czy ten akumulatorek jest większy w tej baterii, znaczy w tej latarce drugiej. Zobaczmy. Nie, ten sam. Znaczy inna etykieta, ale też 5000 mAh. Także akumulatorki są te same, więc tak jak mówiłem, można sobie przekładać, nie będzie z tym żadnego problemu. Zobaczmy manuala. W takim razie odnośnie tych rzeczy, o których mówiłem wcześniej. Tu znowu jest thank you, bardzo ładnie, chwali się to. Mam język polski w ogóle. Ukraiński oczywiście jest. No nie ma. No szkoda. No ale my Polacy sobie radzimy bez tego. Więc zobaczmy. O, Vibrating Power Indicator. Pomaga zaalarmować Was, kiedy bateria ma poniżej 30%. Kiedy ma poniżej 30% wibruje raz co 5 minut, poniżej 10 wibruje raz na minutę, poniżej 5 wibruje co 10 sekund. Także tutaj mamy też taki podobny system, tak jakby z Seekera dwójki. Ale nie widzę tu odnośnie nacisków.
Nie, chyba są tylko dwa, bo tu pisze specyfikacja, że na 2 minuty możecie włączyć 2100 lumenów, w zależności pewnie od temperatury, i później automatycznie Wam się przełączy na 44% z tego, czyli powiedzmy tam na 1000 lumenów z hakiem albo poniżej, na 100 minut i tak dalej, i tak dalej. A na low wersji 30 lumenów, czyli stroboskopu z tego co tu rozumiem chyba nie ma, ale to ewentualnie dla ciekawskich to odsyłam do strony producenta. Jeżeli tam nie będzie pokazane, że ma stroboskop, to znaczy, że ta niestety nie ma, stety bądź stety, także ta latareczka prawdopodobnie, no, z tego co też tutaj klikałem i patrzyłem na snop tego światła, ma tylko dwie funkcje. Turbo, tak, 2100 i low 300 lumenów przez 8 godzin, tak jak tutaj na manualu piszą. Także tak to, moi drodzy, wygląda. No i tyle, moi drodzy, tak. Latareczka praktycznie niczym się, prawie niczym oczywiście się nie różni z poprzedniej wersji generacji, poza właśnie tymi ząbkami. Klik jest bardzo podobny jak w poprzedniej, z tym, że wibruje za każdym razem. Także tak, tu mamy raczej tylko dwa właśnie, 300 i 2100 lumenów. No i tyle, moi drodzy, no nie ma co tu więcej dodawać. Ja ze swojej strony oczywiście jak najbardziej mogę polecić te latarki z Olighta. Aha, mieliśmy jeszcze to sprawdzić. O, widzicie, czy ona wejdzie tu. Ale raczej wejdzie. Tak. Pyk. Widzicie? I tak to wyglądało w poprzedniej wersji, albo bez przynajmniej dopisku Pro. Tu oczywiście schowek ewentualnie na kabel ładujący. Także tak to wyglądało. A tu mamy według mnie bardzo dobrej jakości, bardzo dobre szwy w ogóle i w ogóle. I tu w ogóle są takie jakby wcięcia, o tutaj jedno, drugie. To powoduje to, że po pierwsze trudniej jest włożyć latarkę, owszem, ale też powoduje to, że ona też nam tak łatwo nie wypadnie stąd, pomimo tego, że tu jest no, tylko magnes, ale według mnie ten magnes bardzo mocno trzyma, tak jak rzep. Rzep może nawet i słabiej trzyma. Także na plus, na plus, na pewno. Myślę, że tutaj poszli. Także tu Wam jeszcze zrobię bliżenie na szwy, na szew. No myślę, że no naprawdę, no jest, no kurde, no jeżeli chodzi o transport tego, tak, to tu naprawdę poszli bardzo ładnie do przodu. To jest z poprzedniej wersji, jak widzicie, bida. W porównaniu oczywiście do tego. Także co? Tyle, moi drodzy, 22 minuty filmik. Tak jak mówię, to jest tylko tak poglądowo.
Żebyście sobie zobaczyli, jak to wygląda w jakiejś w miarę dobrej jakości kamery, bo to na YouTubie różnie bywa. Nie jest tego za wiele, zwłaszcza w języku polskim. Także tu jeszcze Wam raz zrobię zbliżenie na oczywiście czarną wersję tej latarki. Czemu czarna? No, bo była najtańsza. No. <laughs> Jeżeli mam dopłacić, chyba tam była, nie wiem, 40 zł różnicy za tam inny kolor, no, czy tam nawet 50 za jakąś tam limitowaną edycję, jakieś tam takie szaro-nevi, takie cyberpunk, coś tam, to po co, tak? No to macie czarną. Większość karabinów do ASG czy coś są praktycznie też w kolorze czarnym, więc jest po prostu w czarnym. Także tyle. Moi drodzy, bohater filmu Warrior X Pro, numerek. Tu jeszcze tą górę Wam pokażę, bo ona się zmieniła w stosunku do poprzedniej wersji. No i tyle. Tyle. Dzięki ślicznie za uwagę. Z mojej strony, tak jak mówię jeszcze raz, mogę śmiało polecić tą firmę. Naprawdę szanują klienta, robią postępy, jak widać chociażby po pokrowcu. Choć tylko właśnie nie wiem, czy to jest czasem nie jest zasługa tego, że to jest po prostu dopisek Pro. No ale nie ma jakiejś dużej różnicy cenowej właśnie, jeżeli chodzi na przykład o to, ile ja dałem za poprzednią wersję tam parę lat temu. Także pomimo tej naszej recesji, nie recesji, co ja mówię, inflacji pieniądza, gdzie jednak te rzeczy wszystkie nam ostatnio trochę podrożały, to Olight wciąż, że tak powiem, cenowo się trzyma bardzo fajnie, także mogę to na pewno też polecić. I na prezent jak najbardziej polecam, bo naprawdę spakowanie tego, jakość tego jest naprawdę na poziomie, no tak jakbyście nawet biżuterię jakąś kupowali kobiecie czy coś, także dla faceta, nawet dla dziewczyny też, dla bezpieczeństwa czy coś, żeby zawsze miała przy sobie latareczkę, zwłaszcza mocną, dobrą latareczkę, bo nawet można na pewno oślepić kogoś, przyślepić kogoś zarówno tą latareczką, a tą to już w ogóle. 2100 lumenów prosto na oczy, to nie w ciemię bite. Także ewentualnie troszkę do samoobrony też może być, plus ta latarka też trochę waży, oczywiście to jest aluminium lotnicze, więc nawet jak coś, to możecie komuś po prostu palnąć po prostu w głowę. I tutaj jak są te ranty, no to siła uderzenia na małej powierzchni, po prostu jak kogoś uderzycie tą stroną w łepek, o to poczuję to, to wam gwarantuję. Także tyle. Dzięki ślicznie, moi drodzy, dziękuję ślicznie za uwagę i zapraszam Was na kolejne odcinki, które będą już niedługo. A mianowicie taki spoiler, te trzy rzeczy, te następne dwa odcinki, które wrzucę, będą, że tak sobą w pewien sposób połączone. W ostatnim odcinku pokażę je wszystkie trzy.
I oczywiście tam polecę każdemu, żeby ewentualnie sobie zrobił taki zestaw, gdyż przyszłość nasza jest bardzo niepewna. A mieć światło w ciemnych czasach to myślę, że jest bardzo fajna rzecz. Także tyle. Już kończymy <laughs> razem na 100%. Także dzięki ślicznie za uwagę. Co złego to nie ja. Miłego wieczorku bądź dzionka, w zależności od tego, kto kiedy to ogląda. I tyle. Trzymajcie się. Cześć, cześć.